Siema widzowie, jeszcze przed odcinkiem chciałem wam pokazać tutaj nowe skinki dołączyły do tutaj naszego rozdawania. Jest to A K czterdzieści siedem, M cztery, U S P, Huntsmanik, Desert Eagle. Tutaj jeszcze możecie dołączyć do, żeby zgarnąć Talona, Gut Knife'a i Bayonet, bo one nadal trwają, tak? Tutaj wiadomo, wygrani poniżej. Jedyne co musicie zrobić, to kliknąć tutaj, użyć kod natural, jeśli chcecie mnie wesprzeć oczywiście, i wtedy macie szansę na wygranie tych skinów. Yy, I byłoby super, tak? Wiem, że wspieracie mnie licznie i za co bardzo wam dziękuję. Yy, w takim razie co widzowie, przechodzę do odcinka, zostawcie łapkę w górę i używajcie kodu natural, pozdrawiam. Siema widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście natural. Dzisiaj znajdujemy się na naszej ulubionej stronce, jest to oczywiście C S G O Skins z naszymi tutaj ulubionymi ludźmi, jest ze mną MIszczu i jest Ciastko.
Cześć, cześć, dzień dobry.
Witam, witam.
Dzisiaj w trójeczkę może dojdzie Michał, ale w tej chwili robi obiadek, D M G gdzieś tam poszedł, ale to nieważne. Widzowie, jeśli chcecie wesprzeć kota, wpisując tutaj kod natural, dostaniecie dziesięć procent bonusu przy doładowaniu, dwa dziesięć złotego na farta i mega, mega dużo szczęścia jak zawsze. Oczywiście widzowie co, jak zawsze underdog, ale są dwie nowe skrzynki, więc dzisiaj wciśniemy.
No, underdog, kto by się tego spodziewał?
Tak, Curse Case jest i jeszcze jest tutaj Toxic Case.
O!
Zapraszamy sobie, o kurde, to już trochę droższe. To zrobimy sobie za siódemeczkę. Za siódemeczkę, siedem skrzynek. Za... Kurde, zrobiłem na czterech. Dobra, nieważne, damy bota.
Dobra, dawaj, bo cisza będzie w końcu, no.
Damy bota.
O kurwa.
Dawno nie było bota.
O kurwa.
Wybierzcie sobie miejsca, panowie, i siadajcie.
Stary, bez, bo bez bota chuj nie robota, dawaj.
O, nowe skrzyneczki jakieś.
Nowe skrzyneczki, mówiłem, mówiłem. Dwie nowe skrzynki, Curse Case i tutaj Toxic Case chyba to jest. Ra- Radiation Case, Radiation Case.
Radiation.
No zobaczymy.
Radiation.
Zobaczymy, co tu da. No oby Kasprzyk się nachapał i jeden z nas, panowie. No jeden z nas, nie?
<laughs>
Ale tu na razie jest, jest jak jest.
No na razie to jest kapiszon, na razie to jest kapiszon.
O kurwa, co to za M K?
A ile to?
siedem stów.
Vaporwave to dla Pevora. Kurwa, dla Pevora, on sobie lubi
No i, no i
O, dzięki,
Vaporwave.
Kasprzyk, nie? No i Kaspriko.
dzięki.
Nie, Kasprzyka nie wygrywa, stary. To jest sto procent. O kurwa.
Nie no, Kaspriko cię dyma za to, co
O, no, no to patrz.
Nie dyma mnie, stary, nie dyma mnie. Toxic Case dla Kaspriko. No na razie to tak bym powiedział.
No i zimnął cię na jakiegoś teka, kurwa.
Kurwa.
Tekmenie
<laughs>
Ja pierdzielę i Kaspriko, co?
pierdolony.
Kurde, piętnaście koła ta kosa. Gamma Doppler. No dobra,
No.
To Emerald.
dobra, dobra, dobra. To zrobię nową bitwę w takim razie na, na trzech tym razem, żeby nie było. A, jeszcze jest to. Dobra, tego też chyba nie było, więc to też wciśniemy, widzowie. To, bo to jest też moja fajna skrzynka. Może nie ulubiona, ale fajna. Ym, I wsadzimy jeszcze w takim razie tako. Znowu za siódemkę, ok? siedem i pół, na trzech tym razem robię.
O, to w końcu któryś z nas wygra.
Zapraszam.
Pewnie kakaraka będzie.
No oby, oby, oby stary, oby było dobrze, oby było dobrze. Gamma Dopplerek wypadł, no niestety dla mnie, a nie dla Kasprzyka. Ale to chyba był najlepszy, tak, najlepszy skin z tej skrzynki, okej.
Lepszego być nie mogło.
Dobra.
Lepszego dla Kasprzyka tam do środy wybrać nie mogłeś, nie?
<laughs> No nie mogłem, niestety nie. O, tutaj każdy.
O.
Mariachi Case to się nazywa ta, z której, z której leciało przed chwilą.
Mariachi, mariachi, mariachi.
Dokładnie tak, mariachi.
Kaczka dyma naturala, patrz, tyk.
Nie, on i tadzi dla ciebie, albo dla... Kurwa, no.
Kurwa, no. Już, już myślał, że to oni tadzi mu poleciało.
No już myślałem, że to on i tadzi, stary. Boom, boom, A V P boom dla Dygaska.
Ja to wygrywam teraz, to rozegrać.
No daj coś, kaczko, kurwa. O, o tak.
No ja pierdolę.
Kaczka po dobrej stronie mocy.
Natural se kaczkę wyjął z lufy, kurwa, i przestała go dymać.
<laughs> O, ciasteczko, jak tam wygrana wchodzi? I dobrze.
Tylko wygraj to, proszę cię.
Staram się, ale wiesz, co ja mogę w tym momencie?
Jak wchodzi, to dobrze. I dla Dygasa Flip Knife i Gamma Doppler.
Dlatego toksycznego tego.
Zapraszamy. O!
No czemu dla ciastka to?
No stary,
Ja
Teraz dla Murzina
dobrze,
pierdolę.
będzie to samo.
dobrze, przecież to underdog jest, stary. Kurwa, wygrał, Dygas wygrał.
Dobra, dobrze, dobrze.
Nie, kurde, nie!
O!
Ale poszło sprzęgło teraz, widzowie.
<laughs> Ale poszło, ale poszło.
No kurde, że ten serpent wypadł, to jest kurde mocne. Mocne, ale nie fajne dla nas, widzowie, nie fajne dla nas. Ale ta nowa skrzynka jest fajna dla was i dla mnie też, możecie sobie ją otworzyć.
Gdzie jest ten toksik?
Co, co jeszcze raz?
Gdzie jest ten toksik?
No na dole gdzieś tam taka, żół, taka żółtawa, zobaczysz. Czekaj.
Ale gdzie ona w robieniu bitwy jest?
Gdzie w robieniu bitwy jest? No stary, zaraz, zaraz spróbuję zrobić bitwę i ci powiem.
Dobra, jak...
Masz czy nie?
Ta.
Dobra. Y, trzeci rząd od dołu, że tak powiem. Trzeci rząd od dołu, trzecia skrzynka.
Widzę, widzę.
Dobra, fajna, fajna skrzyneczka, fajna skrzyneczka.
Kurwa, też zrobiłem na czterech, ale teraz Kasprzyk dropi.
Teraz Kasprzyk dropnie. No to jak Kasprzyk dropnie, stary, to nie mamy się o co martwić chyba, nie?
No.
No dodał jeszcze lorkę, wcisnął lorkę, bo jakby bez lorki być nie mogło.
Ale... <laughs> No wcisnąłem, wcisnąłem.
To niech ta Kasprzykowa, tutaj gnidulec Kasprzykowy się chapie, kurwa, bo na razie to słabo to widzę, nie?
No i też czuję, że natural tutaj...
O! O!
O, w końcu.
O! O! O!
Dobra, natural, dymnie cię i tak.
O! Nic mnie nie dymnie, stary. Ty, ciebie dyma, ciebie dyma, bo ty to lubisz, ty to lubisz.
Jego tam ostro dyma.
No to zaraz zobaczysz, zaraz zobaczysz.
O tak, dymajcie ciastka, tak, dymajcie go.
<laughs>
On to lubi. Kurwa, kurwa, Dygas, ty kurwo jebana.
<laughs>
Ale żeś mnie udupił. Ja pierdolę,
A gra to
Ale stary, ale to jest pode mnie.
pana to, ale bitwę kurwa zro...
Albo nie, albo lore, nie, lorem nie dyma.
Ale bit, ale... Nie, ale, ale człowieku, bitwa konkretna, powiem ci szczerze.
Ja jednak nie, zajebiście.
Fajna ta skrzynka Toxic, nie?
No, fajno, fajno.
Taka przyjemna. Czemu ja z...
Ale tylko co mówiłem, że go dymnie? Mówiłem, tak?
znowu musiałem gamę Doppler, kurwa, wydrobić?
No musiałeś.
No niesamowite to jest, powiem ci szczerze, wiesz?
Dobra, to teraz damy tą, damy ich dziesięć i zobaczymy, kurwa.
Dobra, pakuję, jeszcze mam tutaj coś na spokojnie, jakby trzeba było selnąć, ale Dygas, no ja myślę, że teraz bitwę pode mnie powinien zrobić, bo to już...
No nie, bo to nie jest underdog.
O, to nie jest Underdog, Cursed Case, dobra, no.
Trójka wolna, Patryk, zapraszamy.
Tak, wchodzę.
Zapraszamy, panie Patryk.
Mogłem kliknąć.
A, nie mogłeś kliknąć, okej. Jak nie mogłeś kliknąć, to, to nie ma sprawy. O, o, zaczyna się dobrze, zaczyna się dobrze. Prawie każdy to samo dostał. Myślałem, że...
Prawie, no, prawie.
No i Dygas już wiadomo, już się tutaj wynurza na prowadzenie, kurwa.
O, o.
Co za kurwa flak.
A nie, to, to akurat będzie moje, bo to jest normalus.
To nie będzie twoje, stary.
Będzie.
Hello.
E, o, siemano D M G, witamy, witamy.
Hello.
Wy jeszcze coś nagrywacie?
No, nagrywamy skrzynkę, skrzynkę.
Potem kino.
Kurwa, dobra, no Dygas tutaj zdymał, zdymał.
O! To jest skrzynka dla hetero, dla hetero.
Dygas zdyma, widzowie, i tyle, no już ciężko będzie tutaj o comeback, widzę.
A. To się żyłuje.
No żyłuje się, stary, żyłuje się, ale się żyłuje tak, bym powiedział. Dygas się żyłuje, stary.
<laughs>
O, o, jest szansa.
Kurwa mnie goni. Kurwa mnie goni.
Ale kurde, daj coś jeszcze, błagam cię, kurwa, skrzynka. Dobra.
Przebije.
Dobrze.
Ty, do, do, do.
Przebił to, ja pierdolę.
Proszę, kurde, nie, nie, nie zdymaj mnie na koniec. Zdymałeś chyba.
No nie.
Dobrze, dobrze, panie Bobrze.
Tak. Lejtem, kurwa.
Dobrze, panie Bobrze. To jest to, widzowie, to, to było nam potrzebne. To było nam tak potrzebne, kurwa, jak setka ciastkowi, tyle. <laughs> Dobra, nieważne. Um, Gigabułę dodamy.
Sam powiedział żart, sam się rozśmieszył. Gicior
<laughs>
Tak.
jest, nie?
No jest śmieszny,
<laughs>
No i się, się żyje, stary, się żyje.
stary, jest śmiesznie, jest śmiesznie. <laughs> Tutaj dodamy sobie jeszcze tako.
Możesz na czterech robić, jak chcesz.
No zrobię teraz na czterech. Jeśli masz taką tutaj,
Mam wolę wygrania, no.
masz wolę wygrania, to będzie to bitwa nie pod ciebie, jak coś, oczywiście.
<laughs>
<laughs> Zapraszam, zapraszam.
Ja miałem jechać do galerii, ubieram się, a Ania mi mówi, że dzisiaj przecież święto jest. Mówię, ja pierdolę.
<laughs> No ta, dzisiaj jest święto, a myślałem, że ty właśnie z galerii wróciłeś, <laughs> stary. No co? Po, po...
Natural też nie pomyślał jednak.
Ubrałeś się, pojechałeś, poszedłeś do Żabki, kupiłeś sobie coś tam, soczek.
<laughs> Nie, nie, no już nie wychodziłem.
Nabi- nabiłeś, stary, nabiłeś i gdzie jesteś, no fajnie.
Nie ma co z chaty wychodzić, jak
No.
Nabił butelkę.
galeria zamknięta.
O, za osiem stóweczek tutaj dla pana D M G. Karambit jak zwykle dla Dygasa, nie, niestety, nie, na dzisiaj nie.
A, a to chyba przyszedłem oddać tu trochę.
No to dobrze, stary, oddaj, oddaj. O,
O.
O.
myślałem, że to kaczka, myślałem, że to kaczka.
Kaczka ciebie jebie.
Nie, kaczka mnie nie jebie, stary. <laughs> Kaczka jebie D M G, stary.
M G.
D M G.
<laughs> O, tu nie wcisnął, kurwa, boostera.
Dobra, teraz dymaj się, proszę.
Nie, nie. I teraz leci dla ciasteczka. Teraz dla Patryczka.
O.
A, bo dla nikogo.
Kur... Daj coś, kurwa, skrzynko.
Naturala gamma Doppler M L dyma.
No, no, gama dobre. O, dziękuję.
O, o, jak ładnie.
No dajcie coś, kur... No dobra, już chuj, co ja pierdolę i tak już przegrałem.
I jeszcze dla ciasteczka coś, dla
O.
Nie.
ciasteczka teraz.
No dla ciasteczka gama Doppler Flip Knife, stary.
Oj.
No ajajaj, ajajaj. No.
I ten U S P za pięć, znaczy ten tek za pięć stów jest?
No tech za pięć, to jest Toxic Tech.
Dobra, ja mogę zrobić kakarakę przynajmniej teraz.
To jest Toxic Tech? Toxic Tech. Nie, nu nuclear threat, stary, nuclear threat. Dobra, ciastko, no zrób coś, nie rób kakaraki, zrób coś dobrego, co?
Otworzę sobie Toxic Case'a tako.
Nie no, będzie kakaraka, serio.
Radiation Case, przepraszam bardzo. No i kurwa, leć tam, leć do, leć do. No niestety, no niestety. Nuclear Garden. Mac dziesięć. Co robisz tam? Coś, patrol? Czy cię zmuliło?
Robię. Byłam.
O, ale poszło, ale poszło sprzęgło, nie? Czwórka wolna D M G, jakbyś chciał tutaj dołączyć do grupy.
No oczywiście, że chcę.
No to dawaj. Za ósmę, za dziewiąteczkę prawie. No zobaczymy, czy, czy tutaj odrobimy to, czy, czy ciastko w chuja poleciał.
Ja.
Co jesz?
Pierogi.
A pierogi, ale z mięsem?
Z kapustą.
O kurwa, z kapustą i grzybami.
Grzybami.
No to ładnie, to ładnie.
Gówno będzie, kurwa, tak szczerze.
<clears throat> Będzie coś tam musi być, stary.
Nie musi właśnie.
Nie musi... O, Jet Set tutaj dlatego, D M G. Daj coś, kurwa, daj coś. No na razie D M G, ale ja myślę, że Posejdonik jakiś spadnie na trójeczkę.
Jest i trój, jest Poseidoni.
Kurwa, na czwóreczkę spadł, no niesamowite. Już chyba jest lipa, widzowie, chyba jest lipa. Za dwójeczkę to Masterpiece, nie, za tysiąc dwieście tylko.
Masterpiece jaki drogi.
Myślałem, że za dwójeczkę wpadnie, a to chuj.
O, i Titanic, no i pięknie.
Kurwa, dobra, już jest G G.
No musiałem zrobić pod kumpla, nie?
No, zrobiłeś pod kumpla, no.
To ja zrobię pod ciebie zaraz, spokojnie.
Dobra.
Nie, pod niego nie rób.
Dragon Lorki, tak?
<laughs>
<laughs>
<laughs> dziesięć lorek, wiadomo.
Mogą być tak lorki, ale ja bym na twoim miejscu, a zresztą rób se co chcesz, stary.
Tu Howl nawet nie ratuje, więc wyjebane.
Nie będę ci gadał. No, niestety, ani hol, ani...
Ryś jeszcze noża dorzucił. Nie no, jak jest budżet na lorki, to chyba wszyscy jesteśmy zgodni, nie?
No, żebyś wypierdalał.
<laughs> Powiem ci tak, ja tego nie chcę, ale jak chcesz, to se zrób, no.
No pokaż, pokaż te lorki, bo dawno nie było.
Ale stary.
No, dawno nie było, są co odcinek, gówno z tego <laughs> leci. Ale może teraz, może teraz, widzowie, jest ten czas, żeby tutaj skorzystać z, po prostu z, z D M
Bo wy nie wierzycie po prostu.
Jakby to...
G.
Ja pierdolę się tym szerdzie jebanym, kurwa.
No, na szerdzie, ale to przecież to było pewne, że on na szerdzie zrobi. Co ty nie wiedziałeś?
No bo ja dla, dla drużyny po prostu. Drużynowy, wiesz,
No.
A, że, żeby wszyscy byli do końca zdymani, kurwa, nie tylko
doping. No i patrz, pierwsza.
Dobra, leci, zaczyna się.
trzy osoby, nie?
Pierwsza lora.
Zaczyna się, proszę państwa. Daj tam chociaż jedną lorkę za sześćdziesiąt i będzie, będzie C, kurwa.
Jakby dało jedną za sześćdziesiąt, to by było zajebiście, stary, ale to gówno będzie.
To po...
To jest moje oficjalny
No ja wiem, że tu gówno będzie, bo zawsze
No
statement.
tutaj gówno jest.
nie będzie gówna, bo wy peszycie. Kibice, kibice.
Zawsze gówno jest, kurwa, człowieku.
No i widzisz?
No i widzisz, no i jebać cię, kurwa, jebać cię.
No zrobiłeś srakę, stary.
Zawsze to samo.
No ale przecież będzie.
<laughs> To niech będzie, no.
<laughs> Zawsze to samo.
Pięknie, pięknie. Beautiful, beauty, beautiful.
I będzie teraz.
No, thank you.
No bo na ostatniej, żeby zrobić.
Dziękujemy D M G. Dziękujemy D M G, że zawsze robisz gówno. O kurwa!
O, przynajmniej ci
sześćdziesiąt nie, czterdzieści sześć!
A i co?
uratował, kurwa.
Uratował.
Plusik na
Kurde, ale fa-,
Uratował.
plusik.
ale farciak tutaj wjechał. Dobrze, dobrze.
Jeszcze Mjolnir.
Dobra, robię przedlaściaka, panowie. Robię przedlaściaka i to będzie fajna bitwa. Taka z jajem.
Dobra, to musi być tak, tak, tak,
Ty.
tak. Tutaj będzie trochę mieszanki wedlowskiej. I tak, tak i tak. Dobra, przedlaściak za dziewiąteczkę. Zapraszam bardzo panowie tutaj serdecznie do korytka. I oby, oby dropiło, oby dropiło. Oby było pięknie. Dwójka i trójka wolna, panowie.
No przecież kurwa jest.
No i bardzo dobrze. D M G Poland.
No wchodzę.
Poland. Zapraszamy. Dobrze, dobrze, pięknie.
Czemu nie na szerdzie takie coś?
No bo stary, bo nie może być na szerdzie. O, bo no właśnie dlatego.
No właśnie.
Właśnie, ale za tysiąc pięćset tylko, kurwa.
Co to ma być? O.
Dobra, sam jeszcze się zdymałem, wiadomo, kurwa.
Ta mało?
To jest taki fisting analny, nie? Własną ręką.
No, fisting anal, myślę, kurde, to też za sześć stów jest. C Z K, C Z K, stary.
No. Emerald Quartz.
C Z K, no, no już jest chuj. Chuj bombki szczeju, ta bitwa naj-, najprawdopodobniej będzie z cieplcem, nie? <laughs>
Co, co tu kurwa za skrzynki są, że to dziewięć koła kosztowało?
No stary, są te te, Radiation Case i Water Case.
No, że dwa koła kosztuje i była jedna.
A to wcześniejsze to co to były za skrzynki?
Dwie, dwie były, dwie były, dwie były. Te wcześniejsze, no te same, te same. Te same co ostatnie.
Aha, okej.
Kurwa, że ten slaughter nie wyleciał, no ja pierdzielę, no. Ach.
Okay.
A, no i wiadomo.
No już jest chuj, nie? Myślałem, że ta skrzynka lepiej da.
No to Dygas musi coś dropnąć.
O, D M G dropnął, no i kurwa, ty, ty i dygas, ty i dygas.
O, proszę bardzo.
Po bajoneciku, kurwa. O!
O, dobra, nie wyszła taka strata nawet.
O! Po bajoneciku, ale niestety nie, nie, nie dla Dygasa. Dobra, Dygas.
No razy trzy, w porządku.
Jakbyś mógł zrobić laściaka, może być za osiemnaście, może być za szesnaście, siedemnaście. Jak uważasz?
Dobrze, dobrze tam nadropiliście.
Jak uważasz? Jak uważasz, misiu kolorowy?
dwadzieścia lorek na szerdzie dwukrotnie.
Nie, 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 nie.
Nie, ja tu mam bardziej profitową bitwę, wiesz, Gracjan?
Zrób kota, stary.
Ale jak to zrobisz, to robię breakdance'a na głowie.
<laughs> Może ty jedź już do tej galerii, człowieku, proszę cię. Co naprawdę, jedź do galerii, jedź do galerii i będzie w porządku, albo nie.
<laughs> Ale człowieku zamknięta jest.
Ale D M G, tutaj będzie grubo, mówię ci.
Ale ty nie zrobisz szerda i tam będzie mnóstwo i kurwa będzie w pizdę.
No to patrz, no to patrz.
To będzie kos-, to jest kosmos.
No i to jest w pizdę, nie?
To jest kosmos.
Przysięgam.
O kur, dobrze, dobrze, że to toksiki dałeś, dobrze, dobrze. Dobra, dawaj flip Emeralda.
Ale one ci tylko na underdogu dają nie kurwa.
Dawaj flip Emeralda.
Po chuj ja się w ogóle odmutowałem dzisiaj.
Co? O.
Po chuj ja się odmutowałem tutaj.
Welcome to the jungle.
<laughs>
Tańcula ci od bloka zajebał, no to pięknie. Kurwa, znowu welcome to the jungle. Pięknie, pięknie.
Dobra, dawaj tą Dragon Lore.
Pięknie.
Kurwa,
A, no i kurwa
O
dla Murzyna dał!
tyle, nie?
kurwa, ale daje, ale daje czadu.
Dobra, a nie, jeszcze można Howla dropnąć na cztery.
Ale daje czadu.
Chuja daję.
Ten wers kosztował wiele. <laughs> Kurde, ten Toxic Case to raz da, raz nie da.
Dobra, mi dropi hole za osiemdziesiąt, nie pierdol, kurwa,
Nie dropi, kurwa, nic.
Co tam, chłopaczki?
pedale.
Nic nie do...
Wróciłem.
Siema Michał, nagrywamy tutaj. O, właśnie Michał wrócił z gotowania.
No.
No i klapa.
Oj, chuj z tego wyszło.
Dobra, jest okej, jest okej.
A, jest okej.
A jest okej, no wiadomo.
Ten wers kosztował wiele. No i widzowie, zapraszam do używania kodu natural, zapraszam do chłopaków, zapraszam na stronkę, do łapek w górę, komentarzy, bla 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 bla. E, panowie, pożegnajcie się.
Siema.
<laughs> Trzymajcie się ciepło, pa!
Hello.